Gramy w Quidditcha!
Debil gra w Quidditcha.
Kurde! Trzeba to omijać.
Nie, nie trzeba, debilu.
3 13 sekund, git.
To nie były 3 sekundy.
Dobra, jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz zróbmy to. Żeby było. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ile ty razy to powtórzysz?
No nie! No szko!
Nie wyzy...
No jak cię no! Dobra, ostatni raz. A potem jeżeli trafię, to mi się nie chce. Quidditch, Quidditch, Quidditch! Quidditch! Dawaj! Jest! 11 sekund!
To jest dużo?
A tak ogólnie tak zdobyć więcej.
W ogóle tak się zdobywa więcej.